Cześć, nazywam się Karolina Rydwelska i jestem właścicielką salonu kosmetologicznego i Akademii Szkoleniowej w Bytowie, w małej miejscowości na Kaszubach.
Jestem Adrian, a to jest mój warsztat samochodowy.
A ja mam na imię Przemek. Zajmuję się sprzedażą i serwisowaniem myjek ciśnieniowych.
Dzieci właśnie zasnęły. Witam, jestem Marlena, a to jest moje przedszkole i żłobek.
Moim największym marzeniem i celem jest rozbudowa tego miejsca.
Moje marzenia: zatrudnienie jednego albo nawet dwóch mechaników.
Czego mi życzyć? Mi życzyć powodzenia i zdrowia, a resztę to damy radę.
Kim jesteśmy jedną wielką rodziną, taką zapaloną, z pasją.
To tylko niektóre osoby, które otworzyły działalność i stworzyły stanowiska pracy w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Celem programu jest udzielenie osobom do trzydziestego roku życia kompleksowego wsparcia w obszarach zatrudnienia, włączenia społecznego, edukacji, szkolnictwa wyższego i zdrowia.
W samym województwie pomorskim w ramach programu aż trzydzieści trzy tysiące młodych ludzi otrzymało wsparcie w rozwoju zawodowym. Podjęli pracę, podnieśli swoje kwalifikacje i otworzyli własne firmy.
Firmę zaczynałem obok, w budynku siebie mieszkalnym, w garażu. Dzięki pomocy między innymi z Urzędu Pracy, gdzie ja otrzymałem dofinansowanie osobiście na otwarcie firmy, później poprzez no, na dwa stanowiska pracy, rozwój serwisu, rozwój sklepu w Bytowie. No, dzięki temu się rozwinęliśmy no, i działamy tak, jak działamy.
Powiatowy Urząd Pracy w Bytowie w ramach POWER od dwa tysiące dziewiętnastego roku realizuje projekt Aktywizacja osób młodych pozostających bez pracy w powiecie bytowskim. Przez niespełna trzy lata udzieliliśmy wsparcia między innymi na staże, szkolenia i kursy podnoszące kwalifikacje zawodowe oraz zrefundowaliśmy koszty zatrudnienia.
Dużym zainteresowaniem cieszą się środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej lub refundację kosztów wyposażenia lub doposażenia stanowiska pracy. W ramach projektu od dwa tysiące dziewiętnastego roku sto dwadzieścia siedem osób otworzyło własne firmy, a siedemdziesiąt dziewięć rozpoczęło pracę na specjalnie przygotowanym i dostosowanym dla nich stanowisku pracy.
Moim marzeniem i celem było stworzenie takiego miejsca, w którym zadbam o zdrowie, urodę moich klientów. Dodatkowo, odkąd zaczęłam być trenerem w branży makijażu permanentnego, nauczanie i chęć rozwoju innych osób była kolejnym celem, który chciałam osiągnąć.
Pieniądze z Urzędu Pracy, które udało mi się uzyskać, poszły na takie podstawowe maszyny, narzędzia.
Od zawsze chciałam mieć własne przedszkole. Moja mama pracowała w przedszkolu, ja od dziecka przebywałam w przedszkolu. No i moje marzenie się spełniło. <laughs>
Projekty finansowane ze środków programu Wiedza, Edukacja, Rozwój pozwoliły młodym ludziom określić ich potrzeby, nabyć odpowiednie umiejętności oraz zdobyć doświadczenie zawodowe. Ponadto stworzyły różne ścieżki kariery zawodowej i praktycznie pomogły osobom do trzydziestego roku życia znaleźć odpowiednią pracę. Ze wsparcia w ramach programu skorzystały tysiące młodych osób.
Dzięki środkom z Powiatowego Urzędu Pracy spełniam swoje marzenia.
Czy jestem zadowolony? Tak, jestem bardzo zadowolony.
Cieszę się, że mogę rozkręcać swój biznes.
Cóż mogę powiedzieć? Jest pięknie.